Proszę Państwa, ja chciałbym opowiedzieć o działaniach, które prowadzimy na Wołyniu. Działania, które generalnie rzecz biorąc dotyczą porządkowania cmentarzy polskich na Kresach. Głównie na Wołyniu. Zaczęło się ta moja przygoda i przygoda kilku, kilkudziesięciu już osób w tej chwili, które jeżdżą tam na Wołyń, no, dzięki Leonowi, który w dwa tysiące ósmym czy siódmym roku przyszedł i no i zaproponował, żeby młodzież trudna z Bronowic, którą wtedy miałem przyjemność opiekować się w jakiś sposób, żeby, żeby zaangażować tę młodzież do tego, żeby na cmentarzach polskich na Wołyniu popracować trochę. No i dobrze się stało także, że w tej grupie pasjonatów, wariatów znalazł się Jacek Bury, który do dzisiaj jest wychowawcą w Środowiskowym Hufcu Pracy O H P w Lublinie przy Łabędziej, który de facto dzisiaj jest takim no, koordynatorem, głównodowodzącym tych wszystkich, tych wszystkich działań na cmentarzach wołyńskich, ale nie tylko. I no, zaczęliśmy od, w dwa tysiące ósmym roku od tego, że dogadaliśmy się z harcerzami ze Zgierza, którzy już wtedy kilka lat z rzędu w wakacje mieli swój obóz rozbity w Kostiuchnówce. Dla tych, którzy niekoniecznie muszą wiedzieć, chociaż powinni, Kostiuchnówka to jest teren, to jest miejscowość czy okolica gdzieś tak sto czterdzieści kilometrów od obecnej granicy w Dorohusku, gdzie trzy brygady legionowe walczyły u boku Austro-Węgrów z Rosjanami podczas ofensywy Brusiłowa. Wszystkie brygady pod ogólnym dowództwem Józefa Piłsudskiego. Do dziś na mapach czy w świadomości tamtych mieszkańców, ale także na mapach geograficznych jest Polski Lasek, Polska Góra, Reduta Piłsudskiego, no to już bardziej chyba nie na mapie, tylko w świadomości, i słupy Piłsudskiego, które postawione zostały w drugiej Rzeczpospolitej, stoją tam do dziś. Jest też w Lasku Polskim cmentarz polski, gdzie harcerze ze Zgierza przenoszą, ekshumują ciała legionistów z różnych miejsc rozrzuconych po polach tamtejszych.
Jak gdyby od tego się zaczęło, bo nie mieliśmy doświadczenia w tego typu akcjach, w związku z tym po pierwszych kilku dniach pracy w Ostrówkach, w Rymaczach, gdzie jest cmentarz, gdzie są polegli żołnierze dwudziestej siódmej Wołyńskiej Brygady, Wołyńskiej, dwudziestej siódmej Wołyńskiej Dywizji Piechoty Armii Krajowej, dotarliśmy do, do Kostiuchnówki i tam mieliśmy taką bazę. No oczywiście włączyliśmy się w działania harcerzy, aczkolwiek także były wyjazdy w różne miejsca, które nie były tylko cmentarzami wojskowymi. Ponieważ my, jeżdżąc na Wołyń, zajmujemy się wszystkimi cmentarzami, którymi możemy się zająć. Czyli trafiamy na miejsca, czy to cmentarzy parafialnych, na których na przykład są pochowani żołnierze z Września, z pierwszej wojny, z legioniści, czy też, czy też na przykład ofiary rzezi upowskiej z czterdziestego trzeciego, czwartego roku. I generalnie rzecz biorąc, no, tutaj także Leon zaszczepił w nas taką, takie przekonanie, że no jednak mimo wszystko ludziom żyjącym należy się szacunek, a zmarłym pamięć i także szacunek, przez to, że byli ludźmi i że mamy nadzieję kiedyś spotkać się u Pana Boga z tymi naszymi przodkami. W związku z tym nie rozgraniczamy i tutaj działamy wszędzie, gdzie jest to możliwe. I generalnie takim naszym głównym działaniem to jest sierpniowy, dwutygodniowy obóz zorganizowany w tamtym roku. Poprzez ten obóz przewinęło się siedemdziesiąt osób. W tym roku ze względu na wojnę jednak mimo wszystko miało to swoje znaczenie, przewinęło się czterdzieści osób tylko, ze względu na to, że rodzice czasami nie wyrazili zgody na wyjazd młodzieży, a czasami dorośli także rezygnowali ze względu na obawy, że wojna na Ukrainie może dotknąć także teren, na którym my będziemy przebywali. Co jest takiego, takiego no, nieciekawego, tylko tak z obserwacji naszych wynika. Otóż jeśli w dwa tysiące ósmym roku pojechaliśmy na Wołyń, to przez te lata do obecnego roku niestety zauważamy wzrost tych nastrojów nacjonalistycznych, tych naszych banderowskich, tak wprost mówiąc, ponieważ w dwa tysiące ósmym roku gdzieś tam stał pomnik Bandery, natomiast w tej chwili no, każda mała miejscowość ma swojego Banderę. Lenina się wymienia na Banderę albo miejsca, gdzie stał Lenin, no w tej chwili stoi Bandera. To jest, to jest niepokojące. Natomiast jeśli chodzi o nasze stosunki z miejscowymi ludźmi, no to rzeczywiście rzadko kiedy y, zdarzają się takie fakty, żeby ktoś w jakikolwiek sposób nam przeszkadza. Wręcz przeciwnie, w zasadzie staramy się wszędzie, jeśli to jest możliwe, dotrzeć do miejscowych władz, czy to wójta, czy, czy do nie wiem, Rady Miasta Lubomla, czy jeszcze gdzieś tam w różnych miejscowościach. I w zasadzie wszędzie podchodzą w ten sposób, że no to dobrze, to my śmieci na przykład zabierzemy, jeśli tam gdzieś zgromadzicie, albo dobrze, to jeśli wytniecie drzewa, to, to my później na przykład drobne gałęzie spalimy, a grubsze rzeczy zabierzemy i gdzieś tam komuś rozdamy do palenia w piecu. Więc tutaj nie mamy żadnych problemów w zasadzie. Natomiast, natomiast jaką mamy ideę na przyszłość, tak? No bo to, co było, no to fajnie, mamy tutaj obrazki na końcu, a to już przeszły? Nie, nie, no puść, nie konferencja. Nie, nie kon... Przepraszam. Tutaj te obrazki pokażą, to jest na przykład cmentarz w Lubomlu w dwa tysiące dziewiątym roku, tak wyglądał. Dzisiaj będzie wyglądał inaczej. Na końcu będzie zestawienie, na przykład jedno miejsce przed porządkami, drugie po porządkach. I są tu obrazki z naszych obozów, dzieciaki gdzieś tam się bawią, coś jedzą, no takie różne obozowe przez te siedem lat. Więc one nie wymagają komentarza wprost każde zdjęcie, po prostu to jest taki, jak to wygląda mniej więcej z tych naszych wyjazdów. Natomiast co na przyszłość? Otóż tu zachęta do, do, do wszystkich Państwa, do naszych znajomych, rodzin i tak dalej. Jeśli ktoś będzie chciał w przyszłym roku w wakacje wybrać się na dwutygodniowy obóz, to zapraszam już dzisiaj. Albo nawet krótszy, można, można pojechać z nami na przykład na, na tydzień, na dwa dni. Jeśli, jeśli komuś pasuje dwa dni, tak, bo urlop w pracy, bo, bo tyle może, to zapraszamy. No później trzeba tylko y, jakoś dotrzeć do domu stamtąd. Można też dojechać do nas, prawda? No ale to wszystko wymaga y, rozmów, ustalenia, prawda, gdzie będziemy, y, bo to nie jest tak, jak mówił y, y, książę Wiśniowiecki, że kiedy pytany był przez Skrzetuskiego, gdzie mamy gdzie szukać, tak, książę, on powiedział, będzie o nas głośno na Ukrainie. O nas tak głośno nie jest na Ukrainie, w związku z tym trzeba się dogadać, gdzie będziemy. Natomiast już w tym roku chcieliśmy, ale no tam troszkę nam nie wyszło. Planujemy zorganizować już w tej chwili w przyszłym roku takich kilka podobozów, piętnastoosobowych, dziesięcio, może dwudziestoosobowych. Mamy już w tej chwili zaprzyjaźnionych, czy to księży, czy różne miejscowe osoby i, i tyle możliwości noclegowych i tyle miejsc, które trzeba obrabiać, Że chcielibyśmy już nie jeździć jednym autobusem na przykład, czy i kilkoma samochodami, ponieważ to są koszty, tylko zorganizować stacjonarnych, na przykład tygodniowych kilka obozów po dziesięć piętnaście osób i wtedy przez dziesięć piętnaście osób z takich stacjonarnych można obrobić dużo więcej cmentarzy i chcemy to rozwinąć w przyszłym roku, piętnastym, w wakacje, może nie tylko na sierpniowy obóz dwutygodniowy, a może rozciągniemy to przez całe wakacje na kilka in, czy kilkanaście innych obozów, jeśli to będzie możliwe, jeśli chodzi o ludzi, finanse i różne inne rzeczy. I no co tu dużo kryć. Jeśli chodzi o Wołyń, tam tak naprawdę Polaków jest bardzo mało. To nie jest Wilno, czy to nie jest jeszcze nawet Lwów, gdzie, gdzie jest pięć procent Polaków, tak około czterdziestu tysięcy. W Wilnie jest pewnie ponad sto tysięcy, czy około stu tysięcy Polaków, dwadzieścia parę procent. Natomiast na Wołyniu, no to na tym zachodnim Wołyniu tak naprawdę Polaków spotykamy mało. Natomiast w tym roku także rozszerzyliśmy już nasze działania po Tarnopol, Równe. Tydzień temu byliśmy jeszcze taką ekipą dwunastu osób w, w Ostrogu, więc tam jest Polaków więcej. W Równem trzysta parę tysięcy mieszkańców i jest pewnie kilka tysięcy Polaków, więc im dalej na wschód, a już na, Pol-, na Podolu, to też jest bardzo dużo Polaków. Więc natomiast i wiele osób przyznaje się do tego, że są Polakami. Gdzieś tam na cmentarzu, nie byłem przy tym, ale pracowali ludzie z ekipy i przyjechał miejscowy radny, który no takim koślawym polskim, ale przyznał się do tego, że ma korzenie polskie i, no i zapraszał na przyszły rok. On zorganizuje tam jakieś miejsce noclegowe i żeby tam, że dopomoże nam w tych naszych pracach. Tak, bo najważniejsze w tych wyjazdach, jeśli chodzi o stronę organizacyjną, to wiadomo, jest przejazd, zakwaterowanie, bo też muszą być jakieś warunki, chociaż w niektórych miejscach, na przykład w Zamłyniu u księdza Jana Burasa, młodzież bardzo lubi kąpać się w, w miejscowej rzeczce, więc, ale warunki higieniczne są ważne. No i także możliwość na przykład raz na dzień ugotowania czegoś ciepłego, czy też wypicia ciepłej herbaty. Więc to są takie kwestie, które mamy, mam nadzieję, w miarę opanowane. Natomiast jeśli ktoś chciałby, a praca jest no ciężka, bo wiadomo, jeśli cały dzień się jest na nogach i wycina się drzewa, czy przenosi, ustawia się nagrobki na przykład, które są ciężkie, a miejscowi przez te lata bardzo chętnie chyba przewracali je, czasami na przykład robili tak, że zrzucali kilka do odkopanej krypty, prawda? Jest krypta w Lubomlu ceglana, w tamtym roku wyciągnęliśmy stamtąd chyba pięć nagrobków, o których nikt nie wiedział, nawet Anatol Suli, który jeździł Inwentaryzował te cmentarze, no to trudno, żeby wiedział, że tam w dole, w krypcie, w której nie było widać nawet tego wejścia, czy tej dziury, prawda, że są kolejne nagrobki z kolejnymi nazwiskami. Takie rzeczy, takie rzeczy robimy. Czasami robimy to poza obozem sierpniowym. To także już się tak przyjęło, że gdzieś na przełomie kwietnia i maja rozpoczynamy wyjazdy. Na przełomie kwietnia i maja jesteśmy przeważnie już od czterech czy pięciu lat w Ostrówkach na cmentarzu. Tam mamy dobre miejsca obok cmentarza, czy ograniczony płotem pas, gdzie rozbijamy namioty. Wodę mamy niedaleko, tak ze trzy kilometry, więc, więc, ale jest też strumyk bliżej, ze trzysta metrów od tego cmentarza. Nawet zrobiona została zastawa i można się wykąpać, jeśli się wyrzuci wcześniej yy, padnięte tam jakieś owady, czy, czy żmi, ten, yy, zaskrońca się usunie, tak? Bo są zaskrońce, żmij nie ma raczej. Generalnie rzecz biorąc jest fajnie. Natomiast tutaj bym się nie zgodził z kolegą z Litwy, tak? Który mówił, że jest tak fajnie, bo rząd polski czy państwo polskie nie zapomina o Polakach na wschodzie.
Nie, nie mówię, że jest.
No nie, ale jest gazeta, wsparcie finansowe na różne działania, tak? Kulturalne, oczywiście tak, tylko że pieniądze to nie wszystko, tak? I to, że Polacy na Litwie nie mogą się posługiwać y, polskim językiem choćby w nazewnictwie w paszportach, to jest według mnie y, właśnie zaniechanie rządu polskiego. I to, że, że Ukraińcy pozwalają sobie na to, żeby blokować od dwa tysiące jedenastego roku, kiedy już powstał fragment pomnika w Ostrówkach, otwarcie tego pomnika, czy dokończenie najpierw, a później otwarcie, odsłonięcie tego pomnika, tym, że jeśli w Sakryniu zostanie odsłonięty pomnik, to dopiero wtedy będzie dokończone Ostrówki, to to jest także zaniechanie rządu polskiego. Tak? I to, o czym mówiła pani z Lwowa, bo być może w Wilnie jest troszkę inaczej, tak? Czy na Litwie, ale jak jeździmy na Ukrainę, a jeździmy na Ukrainę dlatego, że tak, bo także kiedyś myśleliśmy i pewnie kiedyś wyprawimy się, ale, ale na Litwie jest tak, że te rejony południowe, Soleczniki, Turgiele i tak dalej, prawda, czy Wilno samo, to tam jest tak dużo Polaków, którzy dbają o te cmentarze, prawda, znaczy czasami dbają. Ale, ale no to jest tak, że y, jeśli na Wołyniu nie ma Polaków, tak, nie ma ludzi, którzy mogliby tam coś robić, y, no to my tam jeździmy, bo to nasze jest zadanie, tak, bo jeśli nie my, to kto? My graniczymy z Wołyniem, y, więc nie chcemy jechać na Litwę i pokazywać miejscowym, że mają zaniedbany cmentarz, bo to nie o to chodzi, tak, bo byśmy rozdrażnili naszych rodaków tam mieszkających.
Na Białoruś ciężej jest przedostać się, bo potrzebne są wizy. Wiza kosztuje sto złotych, tak? Więc kolejne koszty, a jeśli pięćdziesiąt osób, no to jest pięć tysięcy złotych. Więc, więc tutaj no, jeździmy na Wołyń, ale to także jest, są Kresy, tak? Natomiast, natomiast także to właśnie taką naszą ideą jest to, żeby być może kiedyś pojechać na Białoruś, na Litwę z taką naszą pomocą, tak? Nie żeby komuś wytykać, tylko z pomocą. Natomiast także chcemy i powoli to realizujemy, przyciągać do tych naszych grup czy to miejscowych Ukraińców, no pojedyncze jaskółki pojawiają się, czy to Polaków, którzy tam mieszkają. Na przykład w tym roku w Ostrogu byliśmy, no w sumie tylko dwa dni, piątek, sobota, i tam miejscowy proboszcz, ksiądz Kowalow, który bardzo dużo dobrego robi tam, no zorganizował pięć osób, młodych ludzi, którzy z nami pracowali na tamtejszym cmentarzu. Ale są na przykład harcerze w Zdołbunowie, którzy, którzy już zapowiedzieli się, że w przyszłym roku, jeśli będziemy gdzieś tam w okolicach, to z nami wybiorą się na, na porządki cmentarzy. Są też harcerze w, Riw-, w Równem, gdzie proboszczem jest ksiądz Władysław Czajka i także już mamy dogadane, że prawda, ci harcerze polscy pojadą z nami w różne miejsca. To powoli idzie, czy powoli, tak, no bo, bo oczywiście i organizacyjnie, i wszystkie inne kwestie są skomplikowane, więc robimy to małymi krokami, ale mam nadzieję, że te nasze prace, co widać na zdjęciach, są no, takie pozytywne, tak? Natomiast jeszcze, żeby tą ideę no, takiego, ja wiem, porozumienia z, z Ukraińcami, bo młodzież bardzo szybko się nawiązuje kontakty, tam było widoczne na przykład zabawa, czy taka dyskoteka w Zamłyniu, w budynku opuszczonym, opuszczonym budynku, gdzie miejscowi Ukraińcy robią dyskoteki w piątki i w soboty chyba, no i zapraszają naszą młodzież. No i ta młodzież tam chodzi i rzeczywiście no, te przyjaźnie jakieś takie, bo tam kilka dni stacjonujemy, no one się pojawiają, tak? Nawet taki fakt, że no, ci zaprzyjaźnieni trzej młodzi ludzie wracali motocyklem z takiej dyskoteki, dwóch tam gdzieś zginęło, a trzeci przeżył i później już od tego czasu jest taki zwyczaj, że wyjeżdżając z Zamłynia zapalamy w tym miejscu, gdzie się rozbili znicze i jest krótka modlitwa, to także ci Ukraińcy widzą, tak? I chcemy właśnie, dążymy do tego, żeby w tych naszych wyjazdach, w tych naszych obozach brali udział także Ukraińcy. Nie po to, żeby im wypominać, bo przecież to nie oni, tylko ich przodkowie, ale żeby, żeby także ich praca była właśnie tym pojednaniem czy zadośćuczynieniem, tak?
I między innymi w związku z tym zorganizowaliśmy w tym tygodniu od wtorku do czwartku w Mirczu taki wyjazd. Mircze to jest gmina w powiecie hrubieszowskim, na cmentarzu w Miętkiem, cmentarz prawosławny. No, mieliśmy zorganizować wyjazd z Ukraińcami, ale no, z przyczyn takich organizacyjnych Ukraińcy dzień przed wycofali się. Natomiast, natomiast uporządkowaliśmy także ten cmentarz, bo tutaj u nas też jest wiele takich opuszczonych cmentarzy, ale generalnie rzecz biorąc zachęcam, kto może, na wyjazdy wakacyjne w przyszłym roku, na dwa tygodnie, na tydzień, na dwa dni. Jeśli, jeśli ktoś by chciał na takie wyjazdy tutaj gdzieś będziemy organizować wspólnie z Ukraińcami, to także. No i generalnie myślę, że warto tam jeździć, bo, bo rzeczywiście ta pamięć tym naszym przodkom się należy. Chociaż muszę także dodać, że pewnie z osiemdziesiąt procent spośród tych uczestników wyjazdów żadnych kresowych korzeni nie ma. To przeważnie są ludzie urodzeni tutaj, w Lublinie czy na Lubelszczyźnie. No, graniczyliśmy z województwem wołyńskim, do dzisiaj graniczymy, ale żadnych... Natomiast to jest także kwestia wychowawcza, tak? Bo jeśli jedzie młody człowiek, to po pierwsze musi się nauczyć pracy w grupie, po drugie poznaje historię od Leona, od Jacka, od Anatola wcześniej, yy, także od Anatola, niestety już teraz nie. Od wielu innych osób poznaje także historię, bo na początku były pytania na przykład, panie, do, panie Leonie, a dlaczego tu jest tak dużo polskich grobów, tak? A teraz już ta młodzież wie dlaczego i wie dużo o bitwie pod Kostiutynówką i o legionach, i o różnych kwestiach, i o rzeziach, i o wrześniu, więc o tym wszystkim wie i o dwudziestej siódmej Wołyńskiej także wie i tutaj tę ideę czy tę pamięć przekazuje swoim y, koleżankom i kolegom. Dziękuję bardzo.